Witajcie na kanale Kwasogranie. Poranek kole za sterami Wisły Kraków. Kolejny mecz, kolejny mecz za sterami Wisły Kraków. Tym razem naszym przeciwnikiem będzie Sevilla. Jest to nasz pierwszy mecz grupowy. Panathinaikos i Silkeborg naszym przeciwnikiem w tegorocznej edycji konferencji. No i co zrobimy? Co zrobimy? Jacy zawodnicy wystąpią w tym spotkaniu? Jak to będzie wyglądało? Finanse nas nie interesują na ten moment. Nam bardzo dobrze, jeśli chodzi o finanse. Kalendarz. Gramy z Lechią, potem Puchar. Dobrze. No to nic, ustalamy skład. Wydaje się, że wiemy, że wystąpi na pewno Rodado. Rodado, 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 Rodado. Szukamy go wzrokiem. Starzyński na lewą stronę. Antonik tutaj. Tutaj Antonik zostanie, no Enali, Enali zostanie, Kłódka, Lewkot, Lewkot, damy Majersa, Gryszkiewicza, potem i zamienimy pozycjami, Gerbowski, Farina, oczywiście Treu, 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 szukamy Treu, jest Treu, teraz Antonucci, damy Ketię, Żukrowskiego, Latte. I teraz tak, Pulululu, rezerwa za Michalaka, Płacheta, a jest Plaswicz, ok, niech zagra Plaswicz, Chodyna jest, Cirpani, Radkiewicz, Del Vecchio, tutaj wydaje mi się, że Perłipowski, mamy Chodynę, może Antonik, może Antonik, Chodyna, może Antonik za Chodynę. Może zagrajmy tak. Antonucci, no potrzebujemy kogoś z przodu. Jest Ketia, jest Radkiewicz, jest Żyra, Antonucci, jak coś na wejście jest Plaswicz. Dobrze, zagrajmy w ten sposób. Ruszamy po zwycięstwo, mam nadzieję, z Sewillą. Oby nam się darzyło. Pierwsze spotkanie, dzień meczowy. Pewnie większość z Was powie, e, mogliśmy tutaj e, Musso na bramce, to jest ważna informacja, mogliśmy tutaj wziąć Żukowa, mogliśmy tutaj dać Płachecie szansę z przodu. Oczywiście, że na pewno w lidze konferencji i jeszcze będą takie spotkania, gdzie Płacheta dostanie szansę w pierwszym składzie, bo naprawdę bardzo dobrze się pokazywał, albo będzie grał na rezerwie, ale musimy mieć jasność. Ważne, ważna jest Liga Konferencji, ale w tym roku chyba bardzo ważna jest Liga.
w której spróbujemy zdobyć mistrzostwo, a tam Płacheta naprawdę pokazuje się z bardzo dobrej strony. Myers, Reu. Ściągamy zawodników Sewilli do gry. Starzyński, Reu, dobrze, do środka, do Keti. Ketia przyspiesza, świetnie minął Żukrowski, Latte, Latte, jeden zero dla Wisły Kraków. Siódma minuta, prowadzimy z mocną Sewillą. Drużyna z Hiszpanii zaskoczona. Wisła wymieniła kilka podań i Latte w końcu strzelcem gola. Tak, witamy się tegorocznymi pucharami. Tutaj jeszcze myślałem, że Latte odda piłkę Żukrowskiemu. No, było bliski, był bliski obrony Musso. Zobaczymy, jak odpowiedzą piłkarze z Sewilli. Dubo. Nali. Nali od razu do Latte. Rodado, tutaj Żukrowski, Musso. No. Patara, Latte wraca, Nali, Budka, Gryszkiewicz, ajajaj, mamy problemy, mamy problemy, teraz Grebowski czeka, Grebowski, dalekie wybicie przez obronę Wisły Kraków, ale tylko na chwilę. Ketia, piłka przejęta przez zawodników Sewilli, przy-, zawinął sobie na lewą nogę piłkę piłkarz Sewilli Fernandez, pierwszy strzał na bramkę Sewilli w wykonaniu Fernandeza i już mamy odpowiedź na jeden do jednego. Zobaczmy. Piękne przyjęcie Grebowski tutaj mógł się chyba lepiej zachować. Reinders, a nie Fernandez. Co ja mówię? Reinders. Proszę Państwa za ten błąd. Reinders oczywiście strzelcem bramki. Myers ucieka graczowi Sewilli. Myers, Starzyński, Ketia, dobrze. Ketia, Żukrowski pojawia się do gry. Dobra piłka do Rodado. Rodado już był bliski przejęcia, ale musimy uznać wyższość rywali. Nasari, Idumbo, Myers, Treu, Treu, Starzyński, Rodado, piłka do Latte, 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 tutaj bez większych problemów Latte strzela, broni Musso. No ale to była dobra inter-, dobra akcja Wiślaków. Na pewno Sevilla zaskoczona jest tym, jak gra Wisła Kraków. Pewnie nie spodziewali się tego po ostatnich ich występach, które były, no można powiedzieć, troszkę słabsze. Teraz Wisła prezentuje się naprawdę dobrze, pomimo tego, że tutaj oddają troszkę pole do popisu dla drużyny Sewilli. Ajajaj, mocne wejście piłkarzy Sewilli. Teraz faulowany chyba zawodnik Sewilli, ale na szczęście Szybko piłkarze hiszpańscy odzyskują piłkę i mogą znowu zaatakować mocno. Gerbowski, rzut rożny. No, to będzie na pewno trudny mecz. To będzie na pewno mecz wymagający. Gerbowski zdenerwowany. Piłka do Keti. Ketia, sporo miejsca. Czeka na wsparcie. Rodado gdzieś tam rusza, ale bardzo powolny podjazd Rodado tutaj. Jeśli chodzi o zawodników, Latte zbiera tą piłkę do Żukrowskiego. Próbował jeszcze ratować tą sytuację. jeden do jednego, czterdziesta piąta minuta za nami. No, jak widzicie, lepsza Sevilla, ale tego się spodziewaliśmy. Tego się spodziewaliśmy, mocnej Sewilli, która będzie dążyła do wygranej. Posiadanie piłki Wisła Kraków statystycznie wygląda lepiej, strzały, więcej oddanych strzałów przez Sewillę, ale nieznacznie. No, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Żukrowski, Latte grają dobrze. No, będą na pewno zmiany. Zastanawiam się teraz nad tym Płachetą, który nie jest w kadrze meczowej. Czy nie warto go było wziąć na ten mecz? No ale może będzie miał szansę zagrać w rewanżu z Sevillą na F dwadzieścia dwa. Gerbowski ratuje zespół Wisły Kraków przed utratą bramki. Teraz na krótko, na pewno na krótko Robertone do Dumbo. Aj, gubiliśmy to krycie, gubiliśmy to krycie. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Teraz chwilę oddechu łapiemy, bo piłka wyleciała poza pole karne. Gerbowski dwa do jednego. pięćdziesiąta czwarta minuta, nieupilnowany w stoł w polu karnym. No i niestety bramka numer dwa. Zróbmy zmiany. Zejdzie Enali, który dzisiaj bardzo słabo. Wejdzie Antonik, Plaswicz za Starzyńskiego. Antonucci, Ketia, jeszcze niech zostanie Ketia. Może się tu jeszcze coś urodzi. No, najpewniej jakby się urodziła bramka numer dwa, ale na to będziemy musieli pewnie poczekać. Teraz Treu w opałach. Plaswicz już na murawie. Piłka w stronę Rodado. No, Treu chciał ominąć Plaswicza tym podaniem. Ketia, musimy wracać. Musimy wspomóc tutaj zawodników Wisły Kraków. Reinders, on strzelił pierwszą bramkę dla Sewilli, teraz dobre podanie, wykładają Grebowski, jest rzut autowy.
Antonik. Piłka już przy nodze Antonika. Antonik, dobra piłka do Rodado, Rodado. Musi poczekać, musi poczekać na swoich zawodników. Jest Plaswicz, Plaswicz będzie szukał dośrodkowania. Plaswicz wyciągnął tą piłkę i nie wiadomo do kogo zagrał. Strasznie, strasznie tą piłkę nonszalancko wrzucił. No, myśleliśmy, że doczekamy się sensownej wrzutki od Plaswicza. Tutaj ta piłka e, niestety nie była adresowana do żadnego zawodnika Wisły Kraków. Ket, Latte, świetnie Latte, świetnie Latte. Gubi piłkę zawodnik Wisły, będzie zmiana. Będzie zmiana, jeśli chodzi o zawodników. Ketia, wejdzie Antonucci, Pulululu za Latte. Dobrze, Treu. Faulował jednak Treu. siedemdziesiąta siódma minuta. Będziemy walczyli na pewno o remis. Tudzież o wygraną. Wszystko się może jeszcze zdarzyć. Plaswicz. To jest ostatni sezon Plaswicza w Wiśle Kraków. Przechodzi on na emeryturę. Plaswicz. No właśnie, co on zrobił najlepszego? Treu wraca. Dobre, dobry powrót Treu, jest Antonucci, ale jest też faul. Rodado, Radkiewicz. Zróbmy to. Niech szansę dostanie na boisku Radkiewicz. Faul na zawodniku Wisły, Antonucci do Treu. Treu. Piłka dobra do Plaswicza, Roda, Radkiewicz już na boisku, jest Antonucci, do niego piłka, Antonucci, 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 słupek, mógł być bohaterem Wisły Kraków, Antonucci trafia w słupek, niestety. Teraz dobre wejście Żukrowskiego, Żukrowski, jest Antonik, Antonik, jest Radkiewicz, Radkiewicz, no, nie poradził sobie Radkiewicz w tej sytuacji. dwa do jednego, szkoda, szkoda tego meczu, bo wydaje się, że mogliśmy spokojnie e, po tej akcji Antonu, Antonucciego e, pomyśleć o remisie. Plaswicz też te podania niedokładne. Tutaj wydaje mi się, że w kolejnym meczu Płacheta jak najbardziej będzie tym zawodnikiem, który wejdzie na boisko w drugiej połowie albo rozpocznie mecz od e, początku. Nie najgorzej, ale też nie najlepiej. Tutaj musimy mieć na uwadze to, że Panathinaikos wygrywa, e, Sevilla wygrywa, więc mają tudzież przewagę już nad Wisłą Kraków. Pierwsze punkty za nimi.
Time for just a few questions.
Mam nadzieję, że to, że to Sevilla będzie tym zespołem, który wyjdzie pierwszy z grupy i będzie wygrywać z naszymi rywalami. Mam nadzieję, że Pozostałe drużyny są do ogrania. Sevilla wydaje mi się też do ogrania. Mocny zespół, dobrze zaczął, ale wydaje mi się, że oczywiście jest szansa pokonania.
Thanks very much.
Mecz z Lechią Gdańsk już niedługo. W kolejnym pewnie odcinku zróbmy sobie zmiany. Zejdzie Rodado, wejdzie Pulululu, wejdzie Okoniewski, Starzyński tutaj, a tutaj Starzyński, Starzyński, wejdzie oczywiście Płacheta, Sacek na lewą stronę, Lewkot, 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 poprawa, poprawa i tutaj Farina, Antonucci, Antonucci zagra, zagra w pucharze, więc tutaj zagra Pieńko. Też zastanawiam się, czy w kolejnym meczu nie Pieńko wystawimy e, Żukow, Grybowski na tym, Chodyna przodu, Antonik jak coś na wejściu, na, na wejściu, na zmianie, Michalak, Zaradkiewicza, Lebronton i teraz Del Vecchio za Plaswicza. Tak to rozegramy. Jak coś, to mamy Łukowskiego, ale wydaje mi się, że Łukowski nie zagra w tym spotkaniu. Też Żyra, który mógłby zagrać na środku, ale jest też Cipriani. No dobra, Żyra, Żyra, Żyra. Będą jeszcze mecze, gdzie Żyra też wyjdzie w składzie. Lewkot, Sacek, Poprawa, Farina, Grybowski, Płacheta, Pieńko, Żukow, Chodyna, Okoniewski, Pulululu. Wystawmy naszych bramkarzy na, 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 na właśnie. Na listę, usuń z listy transferowej, dodaj do wypożyczeń, Jimenez, dodaj do wypożyczeń. Dzień meczowy, zachęcam Was do oglądania, komentowania. No i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach Kwasogrania. Trzymajcie kciuki za Wisłę, trzymajcie się, cześć.